Witajcie, kochani, na naszym zebraniu. Dzisiaj musimy ustalić wszystkie szczegóły, które dotychczas, no, można sobie powiedzieć, omijaliśmy. A jeszcze nie ma żadnych minionków, ale to nic. Skoro ja to poprowadzę, musimy być przygotowani na każdą możliwość. I właśnie dzisiaj chcę pokazać minionkom, a raczej ich sprawdzić, czy na pewno są w najlepszej formie. Mam nadzieję, że dobrze jednak im dzisiaj pójdzie. A, muszę w to wierzyć, w końcu nie mam innego wyjścia. Mm, no dobrze, ale zaraz, zaraz. O, chyba, chyba słyszę jakieś kroki. Na pewno już tu idą. A jeśli wy, kochani, również chcecie nam pomóc, pamiętajcie, by zostawiać komentarze. A my zaraz się przekonamy, co tutaj się takiego wydarzy. No, nareszcie zdążyłem. O, ale bym dostał manto, gdybym się spóźnił. To są najważniejsze zajęcia. Przynajmniej wszyscy tak twierdzą. No, ale patrzę, zaraz, zaraz. Jeszcze nie jestem taki ostatni. O, a jednak się trochę spóźniłem, ale to nic. Hmm, chyba będziemy już zaczynać. Też mi się tak wydaje. W takim razie do dzieła i sprawdźmy, co dzisiaj takiego będziemy musieli zrobić. Nareszcie już jesteście. Myślałam, że się nie doczekam. Nie możesz to więcej powtarzać. A musimy być bardzo punktualni. A dzisiaj, dzisiaj będziemy pracować nad alibi. Co to jest alibi? Kto mi powie? E, alibi, alibi, a... To, to, to jakieś imię jest? No nie, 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 nie. No halo, halo. A ty? Może ty wiesz, co to jest alibi? No nie bardzo. O, jak macie pomagać najlepszemu złodziejowi, skoro nawet nie wiecie, co to jest alibi? No, czeka nas dzisiaj długa lekcja. Alibi to jest... Um, jakby wam to najprościej wytłumaczyć? Można takie do zeznania porównać, a, że było się w danym miejscu, gdy coś się wydarzyło. Czyli załóżmy, Gru planuje kolejną akcję i wy mu pomagacie. Później się okazuje, że coś zostało skradzione. No oczywiście wy to skradliście, ale nie możecie się do tego przyznać. Dlatego musicie mieć jakieś alibi, coś, co, co potwierdzi, że wy tam nie byliście, rozumiecie? <laughs> Takie, takie, taki, taki dowód, że, że na pewno to nie była wasza wina i musimy dzisiaj nad tym właśnie popracować.
Czyli jeśli ktoś wam zada jakieś pytania, musicie mieć już ułożoną historyjkę. Nie możemy pozwolić, żeby Gru został złapany. Dla tak bardzo na nas polega, więc do dzieła. Załóżmy, ktoś was się spyta, a gdzie byłeś w środę wieczorem? I co odpowiesz? No, że, e, że, że, że razem z nim. Mm, no dobrze, ale on to też musi potwierdzić, no bo jeśli on powie coś innego, no to twoje zeznania nie będą miały najmniejszego sensu i Gru będzie miał problemy. Więc jeszcze raz. O, do dzieła. Raz, dwa. No dobrze, a gdyby tobie ktoś zadał takie samo pytanie, to co byś mu powiedział? E, a, czyli nie mogę powiedzieć, o, że byłem z kimś, bo gdyby zapytali tą osobę, to mogliby się dowiedzieć, że kłamie. Więc och, pracowałem nad nową bronią. Spójrz, to właśnie ona. O, no nie wierzę w co ja słyszę. No ale przez to, że mówisz, że jesteś sam, nikt nie może potwierdzić, że cię nie było i cały czas jesteś podejrzany, więc o, musimy naprawdę dużo, ale dużo pracy włożyć w wasze umiejętności. Mm, zacznijmy jeszcze raz. Więc może, hej, może zanim gdzieś wyruszymy, pozostawimy ślady tak, jakbyśmy byli cały czas w bazie, albo w domku, albo gdziekolwiek indziej. Ustalimy to wszystko między sobą i zanim wyruszymy, będzie, będzie mnóstwo śladów, że tak naprawdę nas tam nie było. To idealny pomysł. Mhm, tylko musimy też znaleźć świadków, którzy by nas widzieli. O, to może byśmy wzięli kogoś, kto by się za nas przebrał. No, w końcu, żeby ktoś nas zapamiętał, że nas tam naprawdę nie było. W sensie, że byliśmy, ale nie było nas na, na miejscu kradzieży. Właśnie. Moglibyśmy wynająć aktorów i, i dzięki temu Gru byłby bezpieczny i byśmy mogli dokonać największej kradzieży. No i w końcu zaczynacie gadać z sensem. Więc jeszcze raz, wynająć aktorów to jest punkt pierwszy. Eee, ale nie możecie też za bardzo rzucać się w oczy, bo to będzie wyglądać podejrzanie. Dlatego musimy to zrobić z wyczuciem i to jest w tym najważniejsze. I przede wszystkim nie panikować. Um, Gru też będzie potrzebował alibi, dlatego nasza akcja musi być przede wszystkim bardzo tajna, po drugie musi być perfekcyjna. Więc chyba mogę na was liczyć w tej sprawie. Mam taką nadzieję.
I czym tu się przejmować? Pewnie, że można na nas liczyć. W końcu jesteśmy pomocnikami najlepszego złodzieja na świecie. A jak wiadomo, nie zawsze on może być, no sam. My też tutaj jesteśmy potrzebni. Dlatego nasz plan wypali. Jestem tego na sto procent pewny. A ty? No pewnie, że tak. Więc musimy się już zabrać do dzieła i poszukać, poszukać ludzi, którzy potrafią się za nas przebrać. A, i, i jeszcze musimy, tak, musimy jeszcze zadbać o bezpieczeństwo Gru. Więc do dzieła!